Słuchasz podcastu Mlekiem Mamy.
Cześć, z tej strony Ela Malinowska z Fundacji Mlekiem Mamy. Witam Cię w podcaście Mlekiem Mamy. Nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale to jest już jedenasty podcast dotyczący odstawienia dziecka od piersi. Tak. No niesamowite, ale to dlatego, że temat zakończenia karmienia piersią, czy też sam proces zakończenia karmienia piersią można by potraktować na wiele sposobów. No i rzeczywiście wiemy, że kobiety na wiele sposobów podchodzą do tego tematu, a nam zależy po prostu na tym, by mamy wiedziały, że nie muszą kończyć karmienia piersią na przykład z dnia na dzień. Dlatego dziś znowu poopowiadam o odstawieniu dziecka od piersi. Tym razem powiem, jak to zrobić krok po kroku. Sposoby na odstawienie dziecka od piersi od mleka mamy będą zależały między innymi od wieku dziecka i potrzeb mamy oraz oczywiście potrzeb dziecka. A w tym podcaście znajdziesz przykładowe wskazówki pomocne w odstawianiu dziecka od piersi. Pamiętaj, powiem to pewnie po raz tysięczny, odstawienie nie jest wydarzeniem jednorazowym, jest natomiast procesem. Stopniowa rezygnacja z karmienia piersią. Eliminuj karmienie piersią, zaczynając od sesji, nazwijmy to bezproblemowych, z punktu widzenia dziecka i twojego. Łatwiej ci będzie przejść przez proces odstawienia, zaczynając od zastąpienia najmniej ulubionego karmienia dziecka kubeczkiem lub butelką, o ile można powiedzieć, że któreś z karmień jest najmniej ulubionym. Niemowlę po ssaniu piersi przez kilka pierwszych miesięcy życia może odmówić karmienia w inny sposób i czasami łatwiej jest przyjąć mleko odciągnięte lub modyfikowane od drugiego rodzica lub innego opiekuna. U starszego niemowlęcia lub małego dziecka, które porusza się i jest zainteresowane otoczeniem, łatwiej jest wyeliminować karmienia w ciągu dnia. Kiedy dziecko zaakceptuje mleko w butelce lub w kubku, można nimi zastąpić kolejne karmienie piersią. Następuje to w ciągu kilku dni, tygodni, a czasami nawet miesięcy. Kolejne karmienia zastępcze ustalaj w tempie zgodnym z tobą i dzieckiem.
Nie eliminuj karmień jedno po drugim, lecz wybieraj je z różnych pór w ciągu doby, aby stopniowo wydłużać czas między karmieniami. Jeśli pomiędzy karmieniami piersi będą przepełnione, odciągnij odrobinę mleka ręcznie lub laktatorem, by nie doszło do zastoju oraz łatwiej było dziecku opróżnić pierś w czasie karmienia. Na koniec zostaw karmienia najbardziej potrzebne, wygodne lub przyjemne dla dziecka. Istnieje silny związek między karmieniem piersią a snem, więc może zostać na koniec karmienie wieczorne, nocne lub wczesnoranne. Jeśli nie jest możliwe zastąpienie piersi butelką w różnych porach, zrezygnuj całkowicie z karmienia bezpośrednio z piersi. Zastąp karmienie piersią karmieniem odciągniętym mlekiem. Stopniowo zmniejszaj liczbę, długość sesji z laktatorem. Możesz odciągać również ręcznie. Jak wygaszać laktację, przeczytasz w naszym artykule na stronie mlekiem mamy kropka org. Zamieniaj stopniowo porcję swojego mleka na porcję substytutu. Sesję karmienia swoim mlekiem możesz również zastąpić koktajlem owocowym, jogurtem lub zdrową przekąską, na przykład porcją owoców, warzyw czy pieczywa. Ale uwaga, to oczywiście po szóstym miesiącu życia. A co w przypadku odstawienia nagłego? Jeśli odstawienie musi być nagłe, wówczas od razu zastępuje się karmienie piersią substytutem mleka. Zadbaj o piersi i opróżniaj je z mleka. Odciągaj pokarm do uczucia ulgi, zmniejszaj liczbę, długość sesji, wydłużaj czas pomiędzy sesjami. Nie odciągaj zbyt dużej ilości mleka, aby organizm nie produkował go na bieżąco, by zaspokoić potrzeby dziecka. W przypadku obrzęku stosuj dodatkowo zimne okłady. Jeśli uzbierasz porcję mleka na bieżąco, możesz je podawać dziecku. Farmakologiczne hamowanie laktacji stosuje się zazwyczaj w ekstremalnie wyjątkowych sytuacjach, takich jak śmierć dziecka. Zatem staraj się hamować laktację w sposób naturalny. Częściowe odstawienie. Częściowe odstawienie od piersi jest opcją dla mamy, która nie chce całkowicie kończyć karmienia piersią, a jedynie je ograniczyć. Może to mieć miejsce z różnych powodów, na przykład nieobecność w domu, powrót do pracy, nauki albo zły stan zdrowia. Jeśli mamy nie ma w domu w ciągu dnia, to podczas jej nieobecności dziecko jest karmione w inny sposób, a karmienie piersią może być kontynuowane po jej powrocie, wieczorem, w nocy lub rano. W czasie nieobecności w domu może okazać się konieczne odciąganie mleka. Pozwoli to też utrzymać dłużej laktację.
Wiele starszych niemowląt, które nie miały wcześniej wprowadzonego kubeczka lub butelki, odmawia picia lub jedzenia czegokolwiek pod nieobecność matki. Natomiast po jej powrocie do domu mogą znacznie zwiększyć liczbę i długość sesji karmienia piersią. Zwykle jest to problem przejściowy, tak zwany strajk. W takiej sytuacji nie zaleca się przetrzymywania głodnego dziecka, a podejmowanie prób nakarmienia go. Konieczne jest obserwowanie oznak odwodnienia lub słabego przybierania na wadze. Jeżeli rezygnujemy z karmienia bezpośrednio z piersi, jak w takim razie należy karmić dziecko? Poznaj zasady prawidłowego karmienia butelką. Jeśli dziecko jest zbyt małe, aby utrzymać butelkę, nie podpieraj jej w celu ułatwienia samodzielnego jedzenia, gdyż może to narazić niemowlę na ryzyko zadławienia. Staraj się karmić butelką z uważnością, w bliskim kontakcie z dzieckiem, przytulaj je podczas karmienia. W czasie odstawienia od piersi zarówno mama, jak i dziecko potrzebują bliskości. Czasami w początkowym okresie procesu odstawienia dzieci nie chcą przyjmować pokarmu od mam. W takiej sytuacji poproś o pomoc innego członka rodziny. Mama kojarzy się niemowlętom z mlekiem i wyczuwają jego zapach. W przypadku starszych niemowląt spróbuj podawać substytut w otwartym kubku. Istnieje ryzyko, że niemowlę przyzwyczai się do picia z butelki, może zrezygnować z pokarmów stałych na korzyść mleka. W drugim półroczu życia nie powinno się podawać dziecku pokarmów przy pomocy butelki. Pokarmy stałe podawaj zgodnie z wytycznymi dotyczącymi rozszerzania diety, dostosowując je do rozwoju i umiejętności dziecka. Dbaj o higienę jamy ustnej dziecka. Z karmieniem butelką wiąże się ryzyko pojawienia się próchnicy butelkowej. Bezwzględnie nie podawaj butelki ani smoczka uspokajacza dzieciom powyżej pierwszego roku życia. Przestawienie dziecka na karmienie butelką wiąże się z późniejszym odzwyczajaniem go od picia z butelki. Zadbaj o urozmaiconą dietę, dostarczenie odpowiedniej ilości składników odżywczych i prawidłową kaloryczność posiłków. Przed odstawieniem nocnych karmień podaj dziecku wartościowy posiłek na kolację, który pozwoli wytrwać do śniadania. Odstawiając dziecko od piersi i po odstawieniu kontroluj wagę dziecka, by szybko zareagować na ewentualny niedobór przyjmowanych kalorii, szczególnie przez niemowlęta.
A teraz kilka słów o tym, co może okazać się pomocne w zakończeniu karmienia piersią. Niektóre czynności, rytuały mogą kojarzyć się dziecku z karmieniem piersią i wyzwalać domaganie się piersi. Warto zatem ich unikać, zmienić przyzwyczajenia. Inne mogą pomóc mamie i dziecku w przejściu przez proces odstawienia. Zatem zmień nawyki, które wcześniej ułatwiały karmienie piersią. Na przykład nie noś ubrań z takim łatwym dostępem do piersi. Nie rozbieraj się przy dziecku, bo może zauważyć twoje piersi i może powiedzieć: mama, dawaj mi tutaj mleko. Unikaj kąpieli przy dziecku, aby nie widziało nagich piersi. Wybierz inne miejsce do siedzenia niż to, w którym zwykle karmiłaś. Trzymaj dziecko w pozycji innej niż do karmienia. Poproś innego członka rodziny o wykonanie porannej toalety lub nakarmienie dziecka po przebudzeniu. Opóźnij moment powrotu do domu. Możesz na przykład jeszcze zajść do sklepu i zrobić zakupy. W czasie dotychczasowej pory karmienia zaproponuj przekąskę lub zabierz dziecko w atrakcyjne miejsce. Opóźniaj lub stopniowo skracaj karmienia co kilka dni albo wprowadź limity, proponując coś w zamian. Rozmawiaj, rozmawiaj i jeszcze raz rozmawiaj o karmieniu. Porozmawiaj z dzieckiem o tym, co planujesz, z wyprzedzeniem, by odstawienie od piersi nie było zaskoczeniem. Dziecko może nie rozumieć, co się dzieje, dlaczego mama pierś była dostępna na żądanie, nagle stała się niedostępna. Wytłumacz, że ty nadal będziesz dostępna i spędzicie więcej wspólnego czasu na różnych aktywnościach. Jeśli dziecko jest już na tyle duże, że zrozumie koncepcję zaprzestania karmienia piersią, możesz ustalić z nim datę ostatniego karmienia, która stanie się waszą datą odstawienia. Nie oznacza to jednak, że dziecko po wyznaczonej dacie za jakiś czas znowu nie poprosi o mleko. Trzeba wówczas wrócić do rozmowy, przypomnieć wspólne ustalenia. Zadbaj o bliskość. Zdarza się, że kiedy mama pracuje zawodowo, to karmienie piersią jest ważnym elementem jej relacji z dzieckiem. Kiedy liczba karmień spada, warto zastąpić bliski kontakt tuleniem, noszeniem w chuście lub nosidle miękkim. Wspólną zabawą, czytaniem książeczek. Nie odpychaj dziecka od siebie, bo prawdopodobnie będzie mu jeszcze trudniej i będzie jeszcze bardziej domagało się bliskiego kontaktu z tobą, ssania piersi. Daj mu tyle czułości, ile potrzebuje. Po odstawieniu bliskość z dzieckiem jest naprawdę bardzo, bardzo ważna.
Czytajcie książki. W ostatnich latach na polskim rynku dostępnych jest coraz więcej książek o karmieniu piersią, na przykład Kołysanka o piersiach mamy, Uwielbiałam cię karmić, Żegnamy mleko mamy. Wspólne czytanie przed snem o karmieniu, bliskości oraz o rozpoczęciu nowego etapu życia dziecka na podstawie historii bohaterów książek z pewnością ułatwi mamie i dziecku proces odstawienia od piersi. Zadbaj o atrakcyjne posiłki. Pozwól dziecku uczestniczyć w przygotowywaniu posiłku dla całej rodziny. Wspólne gotowanie i spożywanie posiłków z maluchem to nie tylko czas spędzony razem, ale i kształtowanie nawyków. Rozszerzanie diety w sezonie owocowo-warzywnym ułatwi przygotowanie atrakcyjnych, kolorowych i smacznych posiłków. Bawcie się wspólnie jeszcze więcej. Dziecko, które jest karmione piersią, spędza dużo czasu w ciągu doby w bliskiej relacji z mamą. Dlatego tak ważne jest, aby spędzać jak najwięcej czasu razem, by dziecko nie odczuło, że mama stała się mniej dostępna. Nie każdy dorosły lubi bawić się zabawkami z dzieckiem, ale warto pamiętać, że dla młodego człowieka prawie każda forma spędzania czasu będzie atrakcyjna. Zaangażowanie malucha w pomoc przy pracach domowych, jak na przykład wieszanie prania, może być okazją do wspólnej zabawy. Ważne jest też wsparcie członków rodziny. Dzieci, które wykazują gotowość do zakończenia karmienia piersią, przechodzą przez proces odstawienia spokojnie i harmonijnie. W przypadku jednak, gdy to karmienie nadal jest ważne, może być trudno. Dlatego wsparcie osób bliskich innych członków rodziny jest pomocne, a czasami wręcz niezastąpione, zarówno dla dziecka, jak i dla mamy. Kilka wskazówek, jak zrezygnować z karmienia piersią w porze snu. Karmienie na drzemkę i do snu pozostają zwykle ostatnimi karmieniami i są chyba najtrudniejsze do odstawienia, do zakończenia. Jeśli dziecko śpi z mamą, to może być pomocne przeniesienie malucha do własnego łóżka, do łóżka rodzeństwa lub zaangażowanie do usypiania innego członka rodziny. Niektóre mamy decydują się na przeniesienie się do innego pokoju, a dziecko początkowo śpi w dotychczasowym miejscu, na przykład z tatą. Jeśli dziecko domaga się piersi, bo chce mu się pić, można podać mu oczywiście wodę. Nie kładź spać głodnego malucha, bo prawdopodobnie będzie domagał się piersi. Zaproponuj coś w zamian, co zastąpi ssanie piersi, stanie się nowym rytuałem. Możesz podać przed snem ciepłe mleko, a do snu czytać książeczkę, głaskać po plecach, włączyć relaksującą muzykę bądź bajkę, śpiewać piosenkę i tak dalej.
Przytulaj dziecko w sposób utrudniający dostęp do piersi. Dzieci, które podejmują decyzję o odstawieniu albo godzą się z nią, często zasypiają z ręką położoną na piersi mamy. Karmienie piersią jest naprawdę ważnym etapem w życiu dziecka i mamy. Najlepszym, gdy pozostają po nim wspaniałe wspomnienia. Jeśli karmienie okazało się trudne, spróbuj zapamiętać dobre chwile, wspólnie spędzony czas i bliskość. Po wielu latach miłą pamiątką będą zdjęcia, opisane wspomnienia, drobny upominek dla mamy i dziecka, na przykład biżuteria, książka czy zabawka. Odstawienie od piersi może też okazać się trudnym doświadczeniem i dla mamy, i dla dziecka, nawet jeśli było świadomą decyzją. Może pojawić się smutek, złość, tęsknota za czymś, co już nie wróci. W niektórych krajach na zakończenie drogi mlecznej mamy organizują takie rodzinne przyjęcia z tortem lub z ciasteczkami w kształcie piersi. Oczywiście niemowlę nie będzie pamiętało takiego wydarzenia, ale starsze dziecko już tak. Uroczystość zorganizowana z okazji odstawienia od piersi może pomóc dziecku pomyśleć o nim jak o czymś wyjątkowym, jak o pozytywnym wydarzeniu. Celebracja zakończenia karmienia piersią na pewno utrwali te dobre chwile i otuli emocje. Świętowanie zakończenia karmienia piersią coraz częściej jest też praktykowane w naszym kraju. No i cóż, jeżeli masz taką potrzebę albo nie miałaś, ale teraz zainspirowałam Cię, aby zakończyć karmienie piersią właśnie jakąś imprezą, większą lub mniejszą, no to oczywiście zachęcam Cię, aby to zrobić. Natomiast zanim impreza, no to oczywiście warto przygotować się do samego procesu odstawiania dziecka od piersi i też, już to mówię do znudzenia, zrobić to tak, żebyś i ty, i dziecko e, wspominała ten czas jak najlepiej, mimo wszystko. Dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia. Na razie, pa pa!
Słuchałaś podcastu Mlekiem Mamy. Zostań z nami na dłużej.